Materac kieszeniowy na każdą kieszeń. Materac kieszeniowy na każdą kieszeń. Producenci oferują nam wiele typów materacy. Wśród nich interesującym rodzajem są materace kieszeniowe, zwane także woreczkowymi lub kieszonkowymi. Jakie są ich zalety? Wkład kieszeniowy. Materace kieszeniowe jako jedyne charakteryzują się tym, że mają wbudowany wkład kieszonkowy, czyli uporządkowany system pojedynczych sprężyn, które są umieszczone w odrębnych woreczkach kieszonkach wykonanych z tkaniny. Wysokość tych sprężyn nie jest jednakowa, została dobrana tak, by sprężynki te dawały materacowi elastyczność na całej jego powierzchni. Sprężyny te mają kształt walca, zszywa się je w rzędy łączące się ze sobą w połowie wysokości. Efekt tak osiągnięty to tak zwany elastyczność lub sprężystość punktowa. Dzięki niej każda ze sprężyn przy danym obciążeniu pracuje w sposób niezależny i w ten sposób materac dostosowuje się do kształtu ciała. Jest jeszcze jeden dodatkowy atut tego rozwiązania. Sprężyny zazwyczaj kojarzymy z nieprzyjemnym dla ucha, irytującym skrzypieniem, natomiast taka konstrukcja eliminuje zupełnie jakiekolwiek odgłosy. Jedno- czy wielostrefowy? Na rynku dostępne są dwa rodzaje tych materacy, jednostrefowe i wielostrefowe. Te jednostrefowe zawierają sprężyny o jednakowej sprężystości na całej powierzchni. Te materace są tańsze, wygodne i zdrowe dla kręgosłupa, jednak ich zdecydowanie lepszą wersją są materace kieszeniowe wielostrefowe. Charakteryzują się tym, że mają tak zwane strefy twardości, czyli na całej powierzchni materaca znajdują się specjalnie rozłożone sprężyny o różnym stopniu twardości, inne w okolicy przeznaczonej dla ramion, inne dla bioder i tak dalej. Strefy twardości. Materace wielostrefowe mogą mieć różną ilość stref, trzy, pięć lub siedem. Trzystrefowy skoncentrowany jest na obciążeniu bioder, w pięciostrefowym dochodzi strefa dla ramion, a w siedmiostrefowym, najbardziej optymalnym, jest jeszcze pośrednia strefa twardości. W zależności od modelu na jednym metrze kwadratowym może znaleźć się nawet dwieście pięćdziesiąt niezależnie pracujących sprężyn, a nawet więcej, aż do pięciuset. Taka ilość zdecydowanie zwiększa trwałość i wytrzymałość materaca, a także pozwala materacowi idealnie dopasować się do naturalnej krzywizny ludzkiego ciała, automatycznie podnosząc komfort snu. Odpowiednie dla każdego. Jeśli chodzi o materace wielostrefowe, szczególnie te siedmiostrefowe, słyszy się czasem, że nie są odpowiednie dla osób, które często się w nocy wiercą i przemieszczają na materacu. Tymczasem strefy twardości są ułożone symetrycznie, a człowiek podświadomie układa się w łóżku w strefie środkowej. Poza tym różnice między strefami dla osoby pogrążonej we śnie praktycznie nie są wyczuwalne. Chodzi tylko o to, aby strefy twardości stanowiły wsparcie dla elastycznego, naturalnie dopasowującego się do kształtu ciała materaca.
Strefa zewnętrzna materaca. W zależności od modelu materac kieszeniowy może być obłożony albo płytą z różnych rodzajów pianki, termoelastyczną, lateksową, poliuretanową, albo płytą z końskiego włosia, albo też kokosową. Każda z nich posiada zupełnie inne właściwości, swoje wady i zalety. Wśród nich najlepsze, zdaniem wielu ekspertów, są te z pianki termoelastycznej, ponieważ ta dostosowuje się nie tylko do kształtu ciała i nie pozwala się na zapadanie w materac, ale także reguluje temperaturę, dzięki czemu nie odczuwamy tak mocno pocenia się w czasie snu. Płyta kokosowa jest natomiast dość twarda i może okazać się niewygodna dla wielu z nas, niemniej jest to idealna oferta dla osób lubiących spać na twardym podłożu. Kupuj z głową. Poszukując materaca kieszeniowego warto zajrzeć do internetu, gdzie znajdziemy nie tylko dokładne opisy interesujących nas modeli wraz ze specyfikacja materiałów, sprężyn i tak dalej, ale przede wszystkim możemy znaleźć atrakcyjne oferty cenowe. Sklepy internetowe nie potrzebują ani pośredników, ani też nie muszą płacić za powierzchnię i użytkowanie sklepu, dzięki czemu mogą oferować produkty zdecydowanie taniej z dowozem prosto do domu.